Ośrodek sportowo-rekreacyjny Dzikowiec był gospodarzem kolejnej rundy Sudeckiej Ligi Narciarskiej. Młodzi narciarze próbowali swoich sił na najtrudniejszym stoku w naszym regionie. Sudecka Liga Narciarska to cykl zawodów skierowany do dzieci i młodzieży szkolnej. Składa się z 8 wydarzeń rozgrywanych na dolnośląskich stokach.
Jest to już trzecia edycja Sudeckiej Ligi Narciarskiej. Na trasie mamy około 150 zawodników. Praktycznie jest to impreza cykliczna, jedna z większych imprez na Dolnym Śląsku, o ile nie największa. Imprezę organizuje 6 dolnośląskich klubów. Między innymi współorganizatorem i założycielem tej imprezy jest Klub Narciarstwa Alpejskiego Dzikowiec.
Zawodnicy mierzyli się ze stromym zjazdem w konkurencji slalom specjalny. Wyniki zawodów można znaleźć na stronie sudeckaliganarciarska.pl. Kibiców i zawodników oczekujących trudnych wyzwań zapraszamy na kolejne zawody w sportach zimowych organizowanych na Dzikowcu. Najbliższa impreza to zawody z cyklu Family Cup 29 stycznia, a potem Puchar Dzikowca 5 lutego. Pełny kalendarz zawodów można znaleźć na portalu wałbrzych24.com.